Też byłam taką ulaną kurwą, bo gdybym była wtedy taka hot, jak jestem teraz, hot i fit, to dopiero bym się puszczała z tymi raperami. Na! <laughs> Mnie wątroba zaswędziała od tego wszystkiego. Muszę odpiąć wroty tak konkretnie po swojej walce. Do tego czasu zamierzam być niestety nudna jak flaki w oleju, ale jak odpalę, to znów będą wszyscy pisać, że jestem totalną patologią i ja mogę się tego doczekać. <laughs> Oczywiście wraz z wstawieniem swojego mocnego throwbacku pojawiło się mnóstwo pytań na temat tego, czy nie tęsknię za takim życiem, jakie prowadziłam wcześniej. Oczywiście, że nie. Już nie chcę się rozwijać na ten temat, ale wystarczy, że mam porównanie, jakby czuję porównanie, jeśli chodzi o kondycję na treningach i kurwa po prostu ile to jest pracy i roboty ja w to włożyłam, jakby wkręciłam się w to strasznie, polubiłam takie mega odpowiedzialne, dorosłe życie, czuję się taka, wiecie, taka fajna, już nie ma to tamto, już nie ma chlania wody, są kurwa treningi, są mięśnie, jest chica erotika i tyle. No chuj tam, jestem po treningu, endorfinki działają, mam ochotę sobie pogadać do telefonu, bo znajomych nie mam. <laughs> Nie, żartuję. Wiecie, jakby człowiek, zawsze myślałam, że jestem turbo mega kozakiem na każdej płaszczyźnie i co? I nagle trzeba było przyjść na trening. Machnęłam nogą i byłam zmęczona. Początki były takie, że ja po prostu wychodziłam z płaczem z tych treningów. No ale cóż, trzeba było trenować tak czy tak. Aktualnie moja kondycja pozwala mi na to, żeby... A dzisiaj jestem po trzecim treningu i czuję się naprawdę okej. I jakby wydaje mi się, że to już jest fetysz. I tak strasznie mi to kręci. Wiecie, jak to jest człowiek wytrzeźwiał i trzeba było się zmierzyć z bolesną i ciężką rzeczywistością. Jakby ja bardzo często mam po prostu lęki, jak myślę o tym. Nie dociera do mnie, że mogłam zachowywać się tak, a nie inaczej. Niektóre rzeczy wspominam miło, na przykład te koncerty, ale czasami jest też ostry cringe i lęk. Jakby ta walka ze sobą trwa cały czas. I ja nie zamierzam odpuszczać.